Współpraca, rozwój i wsparcie to Polska Izba Gospodarcza Maszyn i Urządzeń Rolniczych. Od 20 lat jesteśmy głosem branży i dbamy o jej interesy. Doroczna kulminacja rolniczego roku – żniwa. Zbiory wymagają doświadczenia, doskonałej organizacji i niezawodnego sprzętu. Co roku pojawiają się nowe rozwiązania i technologie. Każdy sezon to nowy rozdział zarówno dla rolników, ale też dla wszystkich producentów i dostawców maszyn rolniczych. Każdego roku wspólnie pracujemy na dobry plon. Budujemy sieć wspólnych powiązań i interesów. Jej fundamentem jest zaufanie i wspólnota. Spotkania, dyskusje, pytania i odpowiedzi, wzajemny kontakt i nowe perspektywy. To wartość dodana do bycia częścią społeczności. Wiemy, że duży może więcej. Mamy realny wpływ na sytuację wokół nas. Nasz głos się liczy. Nasze fachowe opinie pozwalają kształtować prawo tak, by lepiej odpowiadało rzeczywistości wokół nas. Promujemy firmy z branży, pomagamy wypłynąć na szerokie wody, wspólnie odkrywamy nowe możliwości. Aktywnie działamy w sieci, jesteśmy obecni w mediach społecznościowych. Wspieramy firmy w dotarciu do ich klientów.
Kształtujemy świat dla następnych pokoleń. Wspieramy najzdolniejszych, którzy przejmą pałeczkę z naszych rąk. Oni przeniosą naszą branżę w przyszłość. Wspieramy zawody Euroskills, konkurs Mechanik na medal i Młody Mechanik na medal. Pomagamy kształcić naszych następców. Wydaliśmy książkę Systemy agrotroniczne, która jest głównym źródłem wiedzy dla przyszłych mechaników i inżynierów maszyn rolniczych. Technologia jest motorem napędowym naszej branży. Agro Show to największy salon rolniczy w tej części Europy. Pokazy i prezentacje nowych maszyn, bezpośrednie spotkania i rozmowy z odbiorcami. To czas i przestrzeń, w których nowoczesne rozwiązania pokazywane są tysiącom odbiorców. Statystyka, dane, informacje to dzisiejszy cyfrowy świat. Nasze badania, raporty, analizy trendów i tendencji ułatwią wybór, pomogą zaplanować produkcję, zoptymalizować koszty i zmaksymalizować wyniki sprzedaży. Świat pędzi naprzód, żeby za nim nadążyć, trzeba stale się kształcić. Nabyte umiejętności pozwalają radzić sobie z coraz to nowymi problemami rolnictwa. Wiedza pomaga stawiać czoła wyzwaniom współczesności. Organizowane przez nas kursy i szkolenia to rozwój i nowe horyzonty. Klimar to 16 narodowych organizacji branżowych takich jak nasza. Współpraca w takim gronie oznacza możliwość wymiany wiedzy i doświadczeń, czerpanie z najlepszych praktyk naszych partnerów. To także udział w międzynarodowych projektach badawczych i edukacyjnych. Jeżeli nie jest Ci obojętne, w jakich warunkach funkcjonuje Twoja firma i chcesz mieć wpływ, dołącz do nas.